Wydawnictwo Rest in Peace przedstawia Tom Hex. Magia bez teorii w praktyce, czyli co robią współczesne czarownice. Czyta Katarzyna Kukuła. Nagranie Pick a Voice kropka com. Rankiem okazało się, że chaoci śpią na wykładzinie korytarza, nie chcąc wrócić do pokoju. Widać, coś musiało się tam stać, stwierdziłam, a koleżanki przyznały mi rację. Chyba że przesadzili z używkami i mieli odlot. Poszliśmy na śniadanie do baru. Oczywiście chaoci dosiedli się do nas bez pytania. Discord z koloratką w koszuli zapewniał mnie, że jest poważnym człowiekiem, aż zwróciłam mu uwagę, że co prawda założył ładną koszulę, ale zapomniał o spodniach. Biedak wyrwał na górę, jakby go całe piekło goniło, ale szybko zawrócił, twierdząc, że za żadne skarby nie wejdzie do swojego pokoju. Pozostał więc w gatkach i koszuli z koloratką. Tymczasem niezrażony Haron Zone potwierdził wersję kolegów, że mieli w nocy incydent z jakimś niewidzialnym bytem, ale jako zaawansowani magowie dadzą sobie z tym radę. Zjedli śniadanie, nie zważając na zdziwione spojrzenia współbiesiadników przy innych stolikach. Hex doradził Discordowi, żeby ten z całej siły wizualizował, że ma na sobie spodnie, a jeszcze lepiej, jakby zrobił sigila i go wchłonął. Ale śmieszne, powiedział Discord, patrząc jak chłopaki pękają ze śmiechu. Jednak po śniadaniu wszyscy poszliśmy na górę i komisyjnie zbadaliśmy pokój. Nic tam nie było. No, prawie nic. Bo na stoliku ujrzeliśmy stos przedmiotów ułożonych jeden na drugim, aż po sufit, jak w filmie Poltergeist. Zrobił się straszny raban. Ludzie z całego piętra, a potem i inni przychodzili, żeby te cuda oglądać. Wszyscy robili zdjęcia i wstawiali na portale społecznościowe, a Chris Cross nawet pozował i to naprężając mięśnie. Chaoci, widząc, że nagle interesuje się nimi tłum lasek, zapewnili nas, że dadzą sobie radę, tylko spiszą numery nowych dziewczyn, a potem przystąpią do egzorcyzmów.